Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy środę, ósmy dzień listopada, godzina dwunasta wybiła, także zaczynamy nasz live analityczny. Dajcie znać szybciutko na czacie, czy widać, czy słychać. Dzisiaj wasze spotkanie, no jak w środę o osiemnastej, milionowy portfel, dzisiaj kolejna odsłona. Jest dużo pozycji, między innymi na złocie, dlatego też się zastanawiamy, taki jest tytuł dzisiejszego spotkania: złoto, ropa, gaz ziemny, co wybrać, między innymi do milionowego portfela. Będę setup rozgrywał na żywo, tak jak zawsze to robię. Także dzisiaj o godzinie osiemnastej macie zaproszenie tradycyjnie na czacie, także warto przyjść te piętnaście minut wcześniej, żeby się zalogować, no i uczestniczyć w spotkaniu. A o godzinie osiemnastej dzisiaj punktualnie startujemy. Pamiętajcie, że to, co mówiłem, pokazuję, ma charakter edukacyjny, nie są to porady, nie są to żadne rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Jeżeli chodzi o złoto, bo tutaj złapanie to dołka, to mi chodzi po głowie, tutaj wolumen na czterogodzinówce jest dosyć duży, ale pojawiają się pewnego rodzaju pomysły na złapanie tego spadającego noża na tak zwanym klastrze Fibo. Już pokazuję, tłumaczę dokładnie, o co chodzi, bo tutaj te mierzenia to jedno szerokie, drugie troszeczkę mniej takie mniejsze, lokalne, wypada dosyć dobrze, no i dosyć technicznie precyzyjnie. Zwróćcie proszę uwagę, że te sto sześćdziesiąt jeden mierzenia praktycznie na siebie się nałożyły. To są takie poziomy, gdzie na milionowy pewnie będę się ustawiał, czyli te mierzenia zewnętrzne okolice tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć, bo mniej więcej to jest właśnie położenie tych mierzeń zewnętrznych. Mamy w zgodności wolumenowej, ale nie na każdym interwale, tak? Na H jeden to widać, w sensie wartości malejące, na czterogodzinówce jeszcze ta podaż duża się utrzymuje. Pamiętajmy, że na wyższych interwałach to się zmienia troszeczkę wolniej wszystko, więc tam też dopiero to uklepywanie dołka, jak to się mówi kolokwialnie, może nastąpić niżej, no i ten wolumen zacznie się po prostu przeliczać, ale coś na rzeczy Według mnie na złocie jest. Jeżeli chodzi o ropę W T I, tutaj też złapanie dołka chodzi mi po głowie, ale tej zgodności już nie widać takiej ani na H jeden, ani na H cztery. Zobaczcie, naprawdę jest czerwono. Na H jeden, zobaczmy czterogodzinówce też jest dosyć duży wolumen. No, w tym momencie na ropie, jeżeli miałbym się ustawiać, to jest troszeczkę niżej. Już Wam pokażę te zewnętrzne mierzenia z D jeden, chociaż pewnie kojarzycie, bo ja je pokazywałem na niedzielnej odprawie. E, tutaj mamy F T S, a mi podpowiadacie, tak, F T S jest, mamy duże F I, ale no, pamiętajmy, że a, już jest to zaatakowane. Ciekawe, bo myślałem, że, e, że sto sześćdziesiąt jeden jeszcze nie dotknięte. Widzę, że rynek już tutaj praktycznie tym dolnym cieniem, zobaczcie, zahaczył o ten poziom siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt, bo to są mniej więcej te rejony. No, wygląda to technicznie dobrze, tak? Są dwa mierzenia, jest korekta prosta, na oko widać, że są równe setupy, natomiast zgodności Fibonacci fale wolumen nie ma, a więc od razu mówię, że setup technicznie wygląda ok, ale statystycznie jest słabszy, może być nadbity i proszę o tym pamiętać, zawsze w tej kolejności sobie to pytanie zadawajmy, czy jest setup taki klarowny, czysty, czy taki nie jest w pełnej zgodności. No tutaj niestety nie jest. Jeżeli chodzi o gaz ziemny, zobaczmy NATGAS. Na gazie ziemnym mamy jeden do jeden. To, o czym mówiłem, ta korekta w tych one-to-one'ach się poruszała i cały czas jakby to uzupełnienie mamy. Tu mamy jeden do jeden, tu mamy kolejny, tu mamy kolejny i tutaj mamy właśnie to zrzucenie, no chyba takie najbardziej aktualne. Swoją drogą ładne wzmocnienie mamy od dolnych cieni. Tutaj jest pięćdziesiątka na takim no, naprawdę solidnym Z Z B. Mowa oczywiście o tym poziomie. E, zwróćcie uwagę, że sam poziom był testowany już na początku roku, to jest trzeci dzień marca, w sierpniu. E, no i wzmocniony z pięćdziesiątką, no i też bardzo blisko mamy tego one-to-one'a, czyli według mnie ten one-to-one, e, ta korekta też jest, e, no też ją powinniśmy wziąć pod uwagę, tak, w kontekście na przykład zagrania na, e, na odbicie od dolnej bandy, okolice trzy zero trzy, trzy zero sześć, mniej więcej jest takie położenie. Tak, dzisiaj jest decyzja R P P, zgadzam się i, i wiem, dziękuję za przypomnienie. Też będę obserwował oczywiście na dolarze, jak to wygląda. Ja spodziewam się, słuchajcie, na dolarze tąpnięcia na południe, tak, bo wszystko, zobaczcie, technicznie na to wskazuje. Korekta prosta A B C D, brak, no jakiś ten popyt jest, ale widzę, że tutaj już to wszystko osłabło. No ale jest ruch trójfalowy, jest dosyć ważny poziom FIBO ostatniej fali, proszę zobaczyć. No to są takie blokady, gdzie no te poziomy są naprawdę mocno tutaj i precyzyjnie potwierdzone i, i wypadają na właśnie takich miejscach technicznych, które powinniśmy wziąć pod uwagę. cztery dwadzieścia sześćdziesiąt na to. Na to, na to, na to czekam, nie? Także U S D P L N, ewentualnie wypełnienie i jeszcze jedno zejście. Takie jest moje zdanie. Czy będę jeszcze pod to grał? Nie wiem, ale raczej nie. Poczekam na samą decyzję, żeby ewentualnie zaatakować to zejścia. Spodziewam się mniej więcej o czegoś takiego, czyli ataku w rejony cztery dziesięć czterdzieści.
Przechodzimy już dalej do DAX-a, przechodzimy do indeksów giełdowych. Zobaczmy tutaj na niemieckim indeksie. Niemiecki indeks podobnie w ogóle jak indeksy zachodnie, troszeczkę się tutaj wypłaszczyły. Ja nie mam żadnej pozycji, dlatego dzisiaj na Twitterze też nie byłem aktywny, po prostu zgodnie z zasadą. Nie było sygnału, nie było wejścia, a nie miałem żadnego setupu. Jedyne, co mi chodzi po głowie, no to może jakaś korekta płaska, na zasadzie tutaj jeden do jeden w takiej konsolce. No ta konsolidacja zaczyna być widoczna, to jest taki, wiecie, trend boczny, mało ciekawy zazwyczaj dla traderów, więc no, za dużo tutaj się na siłę nie wyciśnie, aczkolwiek te mierzenia widzę, że są bronione, sześćdziesiąt jeden bardzo ładnie zadziałało na DAXie, troszkę wyżej jest to F S sto, no te opory są, tak, piętnaście dwieście sześćdziesiąt, piętnaście dwieście siedemdziesiąt punktów. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, no zobaczmy też, no chociaż tutaj było wybicie, tak, ale zobaczcie, jak rynek się wypłaszcza, nie? Niby wybija, idzie konsola, wybicie i to są takie momenty, gdzie ten rynek wyciska, no i tutaj to sześćdziesiąt jeden, bo tak naprawdę to jest najważniejsze, jeżeli zostanie przebite, według mnie idziemy na nowy szczyt na Nasdaqu, a tutaj to sześćdziesiąt jeden, zobaczmy, już jest mocno atakowane. Na razie jeszcze jest próba, zobaczcie, gdzieś tam było nadbicie, rynek powrócił, jesteśmy bardzo blisko tego sześćdziesiąt jeden, jeżeli ten poziom nie wytrzyma i nie będzie reakcji, idziemy wyżej, idziemy wyżej, więc naprawdę to, co się dzieje na indeksach w ogóle amerykańskich w kontekście technicznym, tak, położenia na sześćdziesiąt jeden jest dla mnie mega ważne. Z technicznego punktu widzenia Bitcoin, zobaczmy tę dywergencję, bo tam się zaczynają pojawiać pierwsze dywergencje, niby wybitka jakaś poszła, zwróćcie uwagę na ten górny cień, prawda? Taki podwójny szczyt gdzieś tam jest widoczny i te dywergencje tak naprawdę na H jeden, na H cztery, czy tutaj ta tendencja malejąca już jest widoczna. Ja bym uważał, tak, bo widzę, że gdzieś ten popyt niby jest, bo wartości oczywiście są zielone, cały czas jest dobrze, natomiast pomalutku wyhamowuje. Nie mówię, że tutaj rynek nie wybije nowego szczytu, na przykład na sto sześćdziesiąt jeden. Dosyć duża szansa, że tak się zadzieje, a to sto sześćdziesiąt jeden widzimy, że jest przed nami, trzydzieści siedem, sto, sto piętnaście. Natomiast samo wybicie może być właśnie na tej dywergencji na wolumenie skumulowanym. Proszę o tym e, pamiętać. Silver, co tam zobaczmy się dzieje na srebrze, na srebrze chyba ten jeden do jeden to macie na myśli, <clears throat> że jest wypełniany ten setup oparty na takim szerokim A B równa się C D, zgadza się i wygląda to nieźle. Proszę zobaczyć, że F S to uderzone, nie ma zgodności, dlatego też nie mam takiego jasnego światła, czy zielonego światła, tak się mówi, tak, do zajęcia pozycji, no bo tej zgodności pełnej nie ma, prawda? Mierzenia są, tak, ale otoczenie jeszcze pokazuje, że ta presja podaży sprzedających po prostu jest duża. Ten poziom może być mocno nadbity, okolice dwadzieścia dwa trzydzieści. Technicznie mierzenie stoi, natomiast cały czas presja podażowa jest duża, co widać zresztą po wolumenie skumulowanym. Przechodzimy dalej do walut, już przechodzimy. Funt do jena, bo widzę dzisiaj dużo propozycji, aktywni na czacie jesteście, bardzo lubię, jak nie prowadzę tylko, wiecie, monologu, ale jest dialog między nami, traderami, to jest zawsze Lepsza forma do prowadzenia spotkań, myślę, że ciekawsza. Dzisiaj też o osiemnastej myślę, że się nagadamy dużo, bo mamy okazji sporo, także będę chciał się też poustawiać, troszeczkę potłumaczyć, omówić wyniki, a jest co omawiać, także też to wszystko od osiemnastej. Milionowy portfel macie na czacie, przypominam, że tam się można zapisać, zalogujcie się piętnaście minut wcześniej, punktualnie o szóstej wieczorem zaczynamy. E, dobra, lecimy dalej. Co tutaj miało być na tym funcie do jena? Nic się niewiele, e, niewielkiego nie dzieje. Co tutaj mamy na tym jeden do jeden może, tak? Na e, G B P do jena. Zobaczmy, na górze tu byłby A, punkt B, B, C i F S sto. No coś mamy na tym Z Z B. Faktycznie poziom stoi, sto osiemdziesiąt cztery trzydzieści dwa, no ale nic, nic większego nie widzę. No chyba że tego sto sześćdziesiąt jeden poka dodatkowo byśmy chcieli tutaj potwierdzić. No powiedzmy, że coś tam może być, ale to takie, wiecie, bez przekonania, bo wolumeny widzimy zielone, czerwone, zielone, czerwone, nic e, takiego mocnego czy jasnego setupu tutaj nie mam. Dzisiaj będzie ogień, Justyna piszesz, tak, będzie zdecydowanie i myślę, że to jest właśnie taki moment tej trampoliny, o której mówiłem ostatnio, że właśnie teraz e, przyspieszymy, nie? I z wynikami w ogóle, z aktywnością, także też o osiemnastej Wam przedstawię, jaki mam dalszy plan działania. Przechodzimy do walut. Euro, U S D, nam został edek, funt e, tradycyjnie na zakończenie. No tutaj na edku jest, według mnie dołek do złapania, może nawet na duże. Ja będę też to chciał atakować na milionowym, także naprawdę bardzo fajny odcinek się dzisiaj zapowiada, bez po prostu sporo okazji, nie? I tutaj już to e, widać, jest to sto sześćdziesiąt jeden, jest sześćdziesiąt jeden, może jakaś siatka zleceń, prawda, na tych e, poziomach, prawda, na złapanie tego dołka, bo już jest tendencja, zobaczcie, że podaż wyga-, no jest tendencja malejąca, po prostu e, tej podaży nie ma, to wszystko jest wygaszane, proszę zobaczyć tutaj wartości mniejsze, rynek spada, więc można pomyśleć, że jest to sztuczna podaż i te spadki są e, chwilowe i za chwilę się pewnie zakończą. Tak jest moje podejście do tematu, podobnie na funcie do dolara, G B P U S D, tutaj te setupy też są aktualne, e, można powiedzieć, że równolegle, tak, ja na euro-dolarze i na funcie, no bo funt też gdzieś tam do tego sześćdziesiąt jeden widzimy, że nieśmiało, bo nieśmiało, ale się zbliża. Na razie bardzo ładnie reaguje na pięćdziesiąt, jak to funt lubi ten poziom, natomiast sześćdziesiąt jeden to jest rzucenie i gdzieś wyłapanie tego dołka właśnie na tych poziomach Fibo na funcie, jak i na euro-dolarze. Uważam, że to już jest ten moment, że należy się tym interesować, a poziomy po prostu są wymierzone, także jesteśmy na ten motyw przygotowani. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj, osiemnasta, przypominam, obecność obowiązkowa, milionowy portfel, serdecznie zapraszam. No i do usłyszenia za kilka godzin. Łapka w górę na zakończenie, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki, zostawcie po sobie ślad, subskrypcję, jakiś dzwoneczek, zaznaczcie, czy też napiszcie komentarz, albo dajcie lajka, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, do wieczora, cześć.